Witam Was serdecznie. Słuchajcie, to jest hit. Zawodniczka K S W chciała pieniędzy za wywiad. To jest coś, czym żyje internet i to jest jeden z tematów, którymi dziś się zajmiemy. Zaczynamy. Już Wam mówię, o co chodzi. Już niedługo na gali K S W sto dwa dojdzie do ciekawego jak na polskie kobiece M M A pojedynku Adrianny Kreft z Wiktorią Czyżewską. I przed tym starciem Hubert Mściwujewski wpadł na taki pomysł, aby zrobić taką konfrontację face to face. Program, w którym naprzeciwko siebie usiądą Kreft i Czyżewska i będą mogły sobie porozmawiać w cztery oczy. Taka odpowiedź, wiecie, na słabo klikające się te sportowe wywiady i był taki pomysł, aby to gdzieś, taki pomysł rodem ze świata frików, aby gdzieś ten pojedynek bardziej wypromować. I Adriannie Kreft ten pomysł się nie spodobał, powiedziała, że nie bierze w tym udziału, chyba że ktoś za to zapłaci. Zresztą posłuchajcie sami, co Ada Kreft powiedziała na ten temat w wywiadzie dla kanału Polish Fighters Info.
Hubert miał prowadzić konfrontację e, z nami i może to się większości nie spodoba, czy nie, ale no zapytałam, ile płacą. No a spotkałam się z odpowiedzią, że nie, że za darmo. No to otóż za darmo to ja z siebie idiotki nie będę robić, nie będę się obrzucać błotem, to na pewno nie, a ktoś tam będzie sobie e, liczył wyświetlenia. A jeśli chodzi o to, że to medialnie by nasz pojedynek wypromowało, no wiesz, nie do końca, bo to nie jest organizowane przez K S W, a ja obecnie <laughs> nie mam planów wiązać się z jakąś branżą freak fightową i tam szukać sobie sprzymierzeńców.
Ja sobie zawsze o tym mówię tak, zawodnikom, staram się to tłumaczyć, że tutaj są, tutaj jest stypa na konferencjach K S W, a tutaj są dymy i patologia na konferencjach freakowych. Między jednym a drugim jest ogromna przestrzeń do zagospodarowania. Jeżeli tym zawodnikom sportowym mówimy, że potrzeba trochę więcej emocji, jakiegoś ognia wokół tego pojedynku, to nikt nie mówi o tym, żeby oni robili sceny niczym Natan Marcoń przeciwko jego medialnym rywalom. Absolutnie nie, ale naprawdę jest jeszcze dużo do zrobienia. Trzeba się trochę postarać i pokombinować. Ada Kreft mówi, że nie zrobi tego, chyba że ktoś jej za to zapłaci, ale właśnie to jest ta praca. Jesteś tam, mówisz to, co masz powiedzieć, pokazujesz się, jesteś bardziej rozpoznawalna, masz większe zasięgi i to się wiąże z większą wypłatą. No tak to działa. Wielu zawodników i zawodniczek, wiele zawodniczek i wielu zawodników jeszcze tego nie rozumie. I mam nadzieję, że zrozumie to, zanim będzie za późno. Za późno dla sportu. Chociaż ja wierzę głęboko, że, że sport się obroni, ale chciałbym, żeby to był sport na najwyższym poziomie. Jedziemy dalej. To, że organizacja Fame M M A kupiła organizację Clout, To nie była wielka tajemnica w branży. O tym mówiło się od jakiegoś czasu. O tym też wielu zawodników w swoich wywiadach wspominało, mniej lub bardziej oficjalnie. I też my, dziennikarze, jeżdżąc na eventy Fame'u, widzieliśmy ludzi, których do tej pory widywaliśmy, pracujących przy eventach organizacji Clout, którzy teraz pracowali dla Fame'u. Mogę mówić o tym otwarcie, bo to też nie była żadna wielka tajemnica. Nikt się z tym nie krył i tak dalej. Natomiast też trzeba przyznać, że brakowało oficjalnej informacji o tym, że taka transakcja miała miejsce. Teraz wiemy o tym już oficjalnie i z oficjalnego źródła, bo na ten temat dla kanału sportowego głos zajął jeden ze współwłaścicieli organizacji Fame, Krzysztof Rozpara. Posłuchajcie sami. Plotki, że Fame kupił prawa do marki Clout i kilka istotnych aspektów z tego projektu są prawdą. To, że nie ogłaszaliśmy, to z bardzo prostej przyczyny. Są to kwestie biznesowe. Nie mieliśmy definitywnie gotowego planu, co dalej zrobić z tą marką. Czy kontynuować Clout, czy rozszczepić Fame na The Freak. Plan musiał być dostosowywany, musieliśmy się dopasowywać absolutnie. To nie oznacza, że mamy coś do ukrycia. Fame kupił markę Clout. No i w końcu fajnie, że poznaliśmy to, te oficjalne informacje, wiemy, na czym stoimy i teraz my też możemy sobie w końcu też oficjalnie porozmawiać o tym, czy to dobrze, że taka transakcja miała miejsce. Niektórzy powiedzą, że tak, a znam wiele osób, które powiedzą, że nie. Słuchajcie, niezależnie jaka to branża, monopol nigdy nie jest dobry, bo monopol sprawia, że ten jeden hegemon, hegemon może dyktować warunki. I w tej sytuacji tak też się dzieje. Organizacja Fame obcięła zarobki zawodnikom, o tym też zawodnicy mówią otwarcie i nie ma konkurencji, która w tym momencie wchodzi na rynek, która musi gdzieś tam się przepychać łokciami i windować te stawki do niebotycznych kwot, bo tak było w tej branży. Często te kwoty były z kapelusza, często były ogromne, często była walka o zawodników, często było podbijanie oferty i zawodnicy oczywiście na tym korzystali, zacierali ręce, bo trudno, żeby tego nie robili. Tego teraz nie ma. Podobno to jest jeden z tych aspektów, które mogą sprawić, że ten świat przetrwa. Mniejsze koszta organizacji, bo jak ten budżet na finanse, na, na pensję jest mniejszy, to też ty musisz troszeczkę mniej zarobić, żeby to wszystko się spinało, a nie musisz patrzeć na te kilkaset tysięcy sprzedanego pay-per-view, żeby ten interes miał, miał sens. Słuchajcie, tutaj oczywiście ta konkurencja może sprawić też to, a właściwie brak tej konkurencji, że tych gal będzie mniej, bo uważamy chyba, bo wielu z Was wiem, czytając komentarze, że się z tym zgadza, że tych gal było za dużo. My jako dziennikarze też się możemy cieszyć. Więcej gal, więcej pracy, ale to też spowodowało, że jednak ten freakowy świat spowszedniał, że to już nie było to. I teraz, jeżeli Fame przejmuje Clout, to wcale przecież nie oznacza, że będzie mieli Fame, Clout, Fame, Clout co chwilę te gale, tylko rzeczywiście może być to bardziej przemyślane. Jednego nadal nie wiem z tego wywiadu. Ja nie wiem nadal, czy my zobaczymy galę Clout. Czy będzie to wszystko już pod szyldem Fame'u, bo długo na ten kolejny Clout czekamy. Na to jeszcze tutaj odpowiedzi nie uzyskaliśmy. Mogę Wam tylko powiedzieć, że od dłuższego czasu mówi się o tym, że Jeżeli organizacja Clout, czytaj też już oficjalnie Fame, pod tą marką Clout coś zrobi, to będzie to gala z imponującym, jeżeli chodzi o obsadę, turniejem. Mówiło się o turnieju, w którym mieli wziąć udział tacy zawodnicy jak Labryga, jak Wielki Bujak, Denis Załęcki. Wiem naprawdę z dobrych źródeł, że taka propozycja była na stole i coś jest na rzeczy i takie coś ma się w przyszłości odbyć. Nie wiem teraz, czy pod szyldem Clout, nie wiem, czy pod szyldem Fame, ale rzeczywiście taki turniej ma, ma miejsce. Zobaczymy. Jestem ciekaw, co myślicie o takim turnieju, który byłby rzeczywiście złożony z takich zawodników mocnych medialnie i zawodników przede wszystkim skonfliktowanych, bo to Denis Załęcki chyba nawet kiedyś powiedział, że to miał być turniej, gdzie tak naprawdę wszyscy zawodnicy to byliby zawodnicy, z którymi ma jakiś konflikt. No to myślę, że mogłoby grzać. Słuchajcie, jestem ciekaw, co o tym myślicie. Clout już oficjalnie, bez żadnych tajemnic, bez owijania w bawełnę, stał się częścią Fejmu. Co wy o tym myślicie? Czy to dobra decyzja, czy to dobre dla rynku? Teraz tak naprawdę tylko organizacja Prime tutaj staje się taką konkurencją dla Fejmu i jestem ciekaw, jak ta walka o rynek będzie teraz wyglądała. A my jedziemy dalej. Kuriozalne, szalone, zwariowane, niespotykane zasady walki na gali Prime Show M M A jedenaście, zbliżającej się wielkimi krokami. Słuchajcie, e, mowa o walce Dominik Zadora kontra Krzysztof Ryta i Jacek Murański. Te zasady są tak pokręcone, że ja się będę posiłkował tą grafiką, którą Prime wstawiło w swoich mediach społecznościowych. Najważniejsze na początek, bo to, że to jest boks, małe rękawice, to nie jest niespodzianka. Natomiast przez pierwsze dwie minuty każdej rundy walczą Krzysztof Ryta i Dominik Zadora. Ale na trzecią minutę Ryta zamienia się z Jackiem Murańskim. Jestem ciekaw, co wy o tym myślicie. Nie ma, nie ma limitu liczeń po knockdownie. Za każde liczenie zawodnik traci jeden punkt. Ok. Zawodnicy Jacek Murański i Krzysztof Ryta są oceniani jako jeden zawodnik. Zrozumiałe. Zawodnik znokautowany odpada z rywalizacji, a zawodnik neutralny wchodzi do walki i kontynuuje ją jeden na jeden. Zgodnie z zależnościami czasowymi każda kolejna runda trwa wtedy dziewięćdziesiąt sekund. I co wy o tym myślicie? Czy to, co wam teraz przeczytałem, te niespotykane zasady zmieniają jakoś wasze postrzeganie tego starcia? Jara was to, bo ja na przykład cały czas stoję na stanowisku, że jak walczy dwóch na jednego, dwóch w miarę kumatych, to jednak tych dwóch ma miażdżącą przewagę. Ta liczba robi różnicę i to sprawia, że jednak tutaj faworytów widzę w osobach Ryty i Jacka Murańskiego. Piszcie, jak wy to widzicie i pamiętajcie, że galę Prime jedenaście, która już w sobotę w Ostrowie Wielkopolskim, możecie obstawiać także tę walkę u tego bukmachera w Fortunie, do czego gorąco zachęcam. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Cześć.